Czy ktoś Cię oszukuje? Czy ktoś Cię okłamuje? Popatrz i wybierz sobie grupę. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. Ktoś spod znaku bliźniąt bardzo mocno Cię oszukuje i Ciebie to boli. Ale powiem tak, że zakończysz tą znajomość, bo masz już serdecznie dość problemów, kłopotów. Jest to ciężka relacja z tym kimś spod znaku bliźniąt. 2. Rak. Zodiakalny rak Cię oszukuje. Ale dowiesz się tutaj bardzo szybko, przyjdą do Ciebie wiadomości. Być może osoby trzecie, dowiesz się, powiedzą Ci osoby trzecie, że ta osoba Cię oszukuje. 3. Zodiakalny byk. I to ktoś w pracy, przy pracy, ktoś Tobą manipuluje. Uważaj, ktoś zakłada maskę. Oszukuje Cię osoba spod znaku byka. 4. Koziorożec. Koziorożec coś bardzo skrywa, coś bardzo chce, żeby nie wyszło na światło dzienne. Uważaj na tego koziorożca. Ale wiesz co, powiem Ci, że zakończysz tą relację. 5. Ryby. Ryby ukrywają przed Tobą jakąś kłótnię, być może sprawy seksu, albo coś, co jest dla nich bardzo ważne. Uważaj na tego kogoś spod znaku ryb. 6. Baran, zodiakalny baran przed Tobą ukrywa albo nową relację, albo ciążę, albo jakąś zmianę w swoim życiu, podróż. Uważaj na zodiakalnego barana, bo cię okłamuje. Być może jest to jakaś kobieta.